Zarówno kwestie związane z wyzwaniami dla przedsiębiorstw branży, jak i to, co jest elementem dla nas szalenie istotnym, czyli pozyskanie dobrze wyedukowanych, kompetentnych pracowników, to są jakby dwa nurty tego samego, czyli tego, co się sprowadza dzisiaj do sukcesu przedsiębiorcy w ramach jego rozwoju. Biorąc pod uwagę znaczenie nowoczesnych technologii, nowoczesności produktów, nie da się dzisiaj rozwijać przedsiębiorstwa bez bardzo dobrej, kompetentnej kadry. Oczywiście w Polsce my mamy do czynienia z takim zjawiskiem jak jakiś czas temu, a teraz trwa odbudowa, zapaść szkolnictwa zawodowego, które bardzo negatywnie się odbiło na kompetentnych kadrach, szczególnie tych fachowych, inżynieryjnych i technicznych, w przedsiębiorstwach i tekstylnych, i odzieżowych. Luka pokoleniowa, nie tylko zresztą w naszej branży, jest ewidentnym faktem i te działania, które my podejmujemy jako przedsiębiorcy, zarówno jak i, jak i władze edukacyjne, zmierzają do tego, żeby jak najszybciej ten problem rozwiązać. Natomiast to z punktu widzenia młodego pokolenia to jest y, oczywiście pytanie y, y, dla tych młodych ludzi, y, z czym oni wiążą swój osobisty sukces, z jakim przedsiębiorstwem. No oczywiście, że to przedsiębiorstwo musi być nowoczesne, dawać stabilne zatrudnienie, atrakcyjne wynagrodzenie i ten młody człowiek musi się też utożsamiać z nowoczesnymi produktami, jako i chociażby konsument. W związku z tym bez tych elementów nie będzie tej sukcesu w tej układance. Natomiast jeśli chodzi o kwestie mm, związane jakby z wyborem, bardzo dużo tutaj do, bardzo duże znaczenie mają wybory rodziców. No, mówimy w końcu o dzieciakach, które mają piętnaście lat, będą kończyć szkoły podstawowe i wybierać swój przyszły zawód. I o ile w mentalności samych rodziców nie zmieni się wizerunek branży jako branży nowoczesnej, oferującej atrakcyjne miejsca pracy, to tutaj oczywiście będziemy mieli problem, ale najważniejsze, że od trzech lat odnotowujemy tu progres, jeśli chodzi o ilość dzieciaków wybierających sobie te specjalności odzieżowe, tekstylne czy obuwnicze i biorąc pod uwagę sukcesy naszych przedsiębiorstw, liczymy się z tym, że ten proces powinien pozytywnie dalej trwać.